Cześć, witam serdecznie. Planowanie trasy to jedna z nierozłącznych czynności w zawodzie kierowcy. Dobrze zaplanowana trasa pozwala uniknąć stresowych sytuacji i spokojnie dojechać do wyznaczonego celu. I choć zdarzają się nieraz sytuacje, kiedy nasze plany nie idą po naszej myśli, ponieważ nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć na drodze. To tak czy inaczej plan zawsze trzeba jakiś mieć, aby zminimalizować niepotrzebne nerwowe sytuacje za kierownicą. Łatwiej sobie oczywiście zaplanować dojazd do firmy, w której już kiedyś byliśmy i mniej więcej znamy drogę i wiemy, czego możemy się spodziewać. Inaczej jest w przypadku, kiedy jedziemy pierwszy raz do firmy. W tym odcinku opowiem, na co zwracam uwagę przy planowaniu trasy. Może akurat parę wskazówek okaże się dla Was przydatnych. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałem powiedzieć widzom, co pierwszy raz oglądają mój film na kanale, że jeżdżę na międzynarodowych trasach Niemcy, Wielka Brytania. I myślę, że około 80% moich tras to są autostrady. Jeżeli chodzi o średnią prędkość, to nie możemy zakładać, że będziemy non-stop jechać 90 km na godzinę załadowanym samochodem. Owszem, na autostradzie takie tempo jest możliwe, ale raczej tylko w nocy. Średnia na autostradzie w praktyce uzależniona jest od warunków na drodze. Nie bez znaczenia jest też, czy jedziemy w nocy, czy w dzień. Średnią prędkość, jaką sobie liczę, to jest 80 km na autostradzie. Oczywiście finalnie ta prędkość może okazać się mniejsza, ponieważ uzależniona jest m.in. od ciężkości ładunku i natężenia ruchu. Trzeba też sobie doliczyć czas dojazdu do autostrady. Średnia na drogach lokalnych też uzależniona jest m.in. od natężenia ruchu. I tak naprawdę ciężko jest obliczyć, jeśli załadunki mamy w różnych miejscowościach. Tak to wygląda w teorii.
W dzisiejszych czasach jest wiele narzędzi ułatwiających planowanie pracy kierowców. Map papierowych raczej już nikt nie używa, a nawigacja jest podstawowym narzędziem i bardzo ułatwia życie pracy kierowcy. Ciężko sobie wyobrazić jechać do centrum wielkiego miasta, na przykład Londynu, Berlina czy Paryża, czy jakiejś innej metropolii bez nawigacji. Mimo wszystko warto mieć mapy drogowe w aucie. Może się zdarzyć, że jednak będziemy mieć potrzebę z nich skorzystania. Jeśli chodzi o najpopularniejsze mapy nawigacji, to zdania mogą być podzielone, ale myślę, że TomTom i iGo są w czołówce. Ja akurat planuję sobie trasy na mapach iGo i wspomagam się jak większość kierowców mapami Google. Nawigacja nawigacją, ale musicie wiedzieć, że to jest takie narzędzie, które nigdy nie zastąpi waszego myślenia na drodze. Dlatego zawsze jest dobrze mieć orientację w terenie. Zapoznać się z trasą, wiedzieć, jakimi drogami będziecie jechać, na jakiej większej miejscowości będziecie się kierować, zwracać na znaki drogowe uwagę. Nie można zapominać, że samochody ciężarowe nie tylko mają znacznie większe gabaryty, lecz także podlegają innym przepisom drogowym. Na drogach występują mosty, wiadukty, tunele, ograniczenia wagi pojazdów, ich szerokości, długości i wysokości. Jeśli dobrze ustawimy sobie parametry w nawigacji, w większości sytuacjach nawigacja pomoże nam wyznaczyć drogę, omijając różnego typu ograniczenia. Ale może się zdarzyć, że nawigacja nie wskaże ograniczeń dla ciężarówki na etapie planowania trasy i będziecie zmuszeni na przykład do zawracania, co w niektórych przypadkach nie zawsze może być takie łatwe. Dlatego trzeba być uważnym i zwracać uwagę na oznaczenia występujące na drogach. Dobrze też mieć zapasową nawigację. Akurat w moim przypadku wykorzystałem do tego stary telefon, w którym wgrałem sobie mapy iGo. No i warto też pamiętać o aktualizacji. Ja sobie raz w roku taką aktualizację właśnie robię.
Niestety Google Maps nie posiadają odpowiedniej opcji dla samochodów ciężarowych i sugerując się tylko tymi mapami, istnieje duże ryzyko, że będziecie mieć problemy z nawigacją w trasie. Nie pomogą ominąć zakazy różnego typu, ograniczeń. Mimo wszystko są też bardzo przydatne i dają inne możliwości. Jedną z takich przydatnych opcji są na przykład zdjęcia satelitarne i street view. Kiedy jadę pierwszy raz na firmę, zawsze patrzę na laptopie, gdzie jest wjazd, co pomaga mi uniknąć przejechania, później zawracania i szukania firmy, co może nieraz kosztować dużo czasu. Patrzę, czy jest możliwość parkowania w pobliżu firmy. Pomocne są też opinie wystawione przez kierowców o danej firmie. Oczywiście można też zobaczyć, gdzie są korki na trasie, gdzie są drogi zamknięte. Ogólnie nie używam żadnych innych aplikacji, także nic nie będę w tej kwestii polecał. Nawigacja i mapy Google to są akurat moje narzędzia, których używam do planowania tras. Ale są też inne ważne szczegóły, na które chciałbym zwrócić uwagę. Moim zdaniem wcale krótsza trasa nie musi być szybszą. Mając do wyboru drogę na przykład 15-kilometrową krótszą, skracając sobie jadąc drogą lokalną, krajową, wcale nie oznacza, że zaoszczędzicie czas. Będziecie mieć lepsze spalanie i szybciej dojedziecie do celu. Nieraz zaoszczędzicie więcej, jadąc te 15 km autostradą. Wszystko zależy, jak przebiega droga. Na autostradzie jedziesz stałą prędkością, jest jednostajna jazda. Drogi krajowe, lokalne są zróżnicowane. Czasami przebiega przez wioski, miasteczka, gdzie są światła, ronda, przez co są często spowolnienia. I tak, hamujesz, stajesz, potem się musisz rozpędzić.
Jadąc 40-tonową ciężarówką wcale nie wpływa taka jazda korzystnie na eksploatację auta, spalanie i czas. Oczywiście jadąc w nocy też sprawa ma się inaczej z wiadomych względów. Planowanie trasy jest oczywiście powiązane z tachografem. Jechać 9 czy 10 godzin. Ogólnie zależy to, na czym bardziej Wam zależy. Planując jechać 10 godzin, przejedziecie więcej kilometrów. Ale musicie wziąć pod uwagę, że będziecie musieli zrobić dodatkową przerwę 45 minut. Jadąc 9 godzin, przejedziecie mniej kilometrów, ale z drugiej strony o tą niecałą godzinkę szybciej możecie dojechać do celu. Także możliwości jest wiele i w zależności od okoliczności trzeba kalkulować, co się lepiej opłaca. Ja osobiście lubię jeździć w nocy i jeśli mam taką możliwość ułożenia trasy, to robię sobie nockę. Jazda jedzie o wiele sprawniej. Uważam również, że jest o wiele bezpieczniej, ponieważ ruch jest minimalny. Nie jestem narażony na różnego typu kontrole. Jeżeli na trasie leży duże miasto, to również przejazd przez nie właśnie w nocy idzie sprawniej. Większość sygnalizacji świetlnej jest wyłączona i nie ma spowolnień. Raz udało mi się przejechać 10 godzin 864 km i to właśnie w nocy. Pamiętam, to była noc z piątku na sobotę. Wystartowałem o 20 z Belgii, blisko granicy francuskiej i dojechałem powyżej Berlina. W dzień taki wynik jest raczej poza zasięgiem. Oczywiście wszystko zależy od okoliczności i możliwości. Nie dla każdego też nocna jazda może być przyjemna. I tak podsumowując, należy pamiętać, że trasę warto zaplanować dużo wcześniej niż jadąc już na drodze. Korzystając z nawigacji, należy zachować ostrożność i umiar. Oczywiście nie bez znaczenia jest, w jakiej firmie pracujemy.
Wiele większych firm ma osobę, która zajmuje się ustalaniem trasy i czasu pracy kierowcy, zanim ten wyruszy w drogę. Dyspozytor, korzystając z dostępnych środków, wybiera optymalną trasę, uwzględniając przejazd, postoje i inne rzeczy. Ale są też firmy, w których to kierowca układa sobie trasę. Tak czy inaczej, często bywa tak, że i tak na koniec wszystkie plany mijają się z rzeczywistością. Ale planować i tak trzeba. Szerokości życzę i udanego planowania tras. Cześć!